5 minut z Jezusem Sakramentalnym. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Umiłowany Jezu, który ukrywasz się w Najświętszym Sakramencie, gdzie często jesteś zapomniany i opuszczony przez ludzkie serca. Jesteś Jezusem pełnym miłości, który cierpliwie czeka na odwiedziny swoich dzieci. Panem, który nieustannie zaprasza nas, abyśmy przyszli okazać Ci naszą miłość. O Jezu Eucharystyczny, pomnóż moją wiarę, pomóż mi ufać Twojej miłującej obecności. Panie miłosierdzia, przemień mnie w osobę, która zawsze potrafi współczuć innym. Panie prawdy, prowadź mnie ścieżką prawości i prawdy. O Jezu Eucharystyczny, udziel mi łaski, by kochać Cię każdego dnia bardziej i nigdy nie odchodzić od Twojej miłości. Zdaję sobie sprawę, że na tym świecie pełnym zgiełku i pokus modlitwa jest najlepszym duchowym lekarstwem. Modlitwa to nie tylko miejsce, gdzie znajduję pokój i bliskość z Tobą, ale także mocny most, który prowadzi mnie do obfitości błogosławieństw nieba. Dni mijają, praca goni pracę, ale pośród tego wszystkiego staram się znaleźć ciche chwile, aby skierować moją duszę ku Tobie. Są chwile, kiedy patrzę na prosty drewniany krzyż, a mój umysł wznosi się i zanurza w Twojej obecności. Stając przed tym krzyżem, jakże nie kochać Cię, gdy wyraźnie widzę Twoją wielką ofiarę za ludzkość? Czuję, że wzywasz mnie do wielu rzeczy. Do czynienia dobra, do troszczenia się o innych, do bycia współczującym, do modlitwy i być może najtrudniejsze dla mnie, do przebaczania, szczególnie tym, którzy mnie głęboko zranili. Rozważając Pisma Święte, zdaję sobie sprawę, że Jezus pragnie, abyśmy nie tylko żyli w miłości, ale żyli jak bracia i siostry w wielkiej rodzinie, pod opieką jednego Boga. W Ewangelii Jana 15:12 On mówi wyraźnie: to jest moje przykazanie, abyście się wzajemnie miłowali, tak jak ja was umiłowałem. On prosi nas, abyśmy kochali, wybaczali i stawiali miłość ponad wszelką niezgodą, konfliktem i podziałem. Przypominam sobie przyjaciela, który właśnie przeszedł przez bolesny konflikt rodzinny i powiedział: tutaj miłość się skończyła. Przypomniałem sobie słowa świętego Jana od Krzyża i poradziłem mu: gdzie nie ma miłości, połóż miłość, a znajdziesz miłość.
W tych chwilach kontemplacji przed krzyżem czuję, że Jezus uśmiecha się do mnie i uśmiecha się także do Ciebie. Przyjaciele, którzy mnie odwiedzają, często pytają, czy czujesz się samotny? Ja uśmiecham się łagodnie, wskazuję na krzyż i odpowiadam. Wręcz przeciwnie, mam przyjaciela, który zawsze jest ze mną. I natychmiast to rozumieją, a oni także uśmiechają się i przyznają, to prawda, nie jesteś sam. W niebie i na ziemi na wieki niech będzie chwalone miłujące serce Jezusa w Eucharystii. Wierzymy w prawdziwą i świętą obecność Jezusa w Najświętszym Sakramencie. Najświętsze serce Jezusa, ufam Tobie. Najświętsze serce Jezusa, gorejące miłością do nas, rozpal także nasze serca Twoją miłością. Najświętsze serce Jezusa, przebacz tym, którzy zbłądzili. Najświętsze serce Jezusa, rozpal nasze serca Twoją żarliwą miłością. Najświętsze serce Jezusa, udziel mi Twojej miłości i pomóż mi szerzyć tę miłość wśród tych, którzy mnie otaczają. Najświętsze serce Jezusa, nawracaj grzeszników, zbawiaj umierających i uwalniaj duszę z czyśćca. Najświętsze serce Jezusa, obdarz nas wiarą, nadzieją i miłością. Słodkie serce Jezusa, bądź moją miłością. Słodkie serce Jezusa, zmiłuj się nad nami i nad tymi, którzy są zagubieni. Słodkie serce Jezusa, spraw, abym kochał Cię każdego dnia bardziej. Chwała, miłość i wdzięczność Najświętszemu Sercu Jezusa. Najświętsze, miłujące serce, pokładam całą moją ufność w Tobie, gdyż boję się wszystkiego z powodu mojej słabości, ale wszystkiego oczekuję od Twego miłosierdzia. Najświętsze serce Jezusa, zmiłuj się nad nami i nad naszymi pasterzami, papieżem Franciszkiem, biskupami, kapłanami i diakonami. Najświętsze serce Jezusa, pocieszone przez anioła w godzinie Twej boleści, pociesz nas w naszych chorobach fizycznych, psychicznych i duchowych. Wspieraj nas i pocieszaj w naszej ostatniej godzinie. Najświętsze serce Jezusa, ufam Twojej miłości do mnie. Najświętsze serce Jezusa, chroń nasze rodziny, młodzież, dzieci i osoby starsze. Najświętsze serce Jezusa, bądź poznawane, kochane i naśladowane.
Najświętsze Serce Jezusa, niech przyjdzie królestwo Twoje. Najświętsze Serce Jezusa, poświęcam się Tobie przez Maryję. Niech Twoje najświętsze serce będzie kochane wszędzie. Wszystko dla Ciebie, Najświętsze Serce Jezusa. Słodkie Serce Maryi, prowadź mnie bezpieczną drogą do Boga. Słodkie Serce Maryi, zbaw moją duszę. Słodkie Serce Maryi, bądź naszym zbawieniem. Amen. O Najświętszy Sakramencie, wierzę, adoruję Cię, ufam Tobie i kocham Cię. Proszę Cię o przebaczenie za tych, którzy nie wierzą, nie adorują Cię, nie ufają Tobie, ani Cię nie kochają. W niebie i na ziemi, na wieki niech będzie chwalone miłujące serce Jezusa w Eucharystii. W niebie i na ziemi na wieki niech będzie chwalone miłujące serce Jezusa w Eucharystii. W niebie i na ziemi na wieki niech będzie chwalone miłujące serce Jezusa w Eucharystii. Amen.